Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów, widzów. Dzisiaj kolejny odcinek o silnikach Suzuki. Jeden z ostatnich, aczkolwiek o najbardziej popularny chyba silnik 1.6 16-zaworowy VVT, oznaczony symbolem M16A. Silnik ten był montowany w takich autach jak Suzuki Swift czwartej, piątej generacji, Suzuki SX4, SX4 Cross, Grand Vitara, Vitara, także w dużej ilości samochodów. Co można powiedzieć o samym silniku? 4 cylindry, 16 zaworów, wtrysk wielopunktowy, rozrząd na łańcuchu. Oleju wchodzi do silnika około 4 litrów, wymiana co 15 tysięcy lub co roku. Silnik, jest możliwość instalacji LPG, aczkolwiek silnik ten jest raczej niepolecany do instalacji gazowych. Często po przebiegu już kilkadziesiąt tysięcy kilometrów głowica w silniku niestety głównie zawory wydechowe, ale gniazda nadają się do remontu. Także tutaj każdy powinien rozważyć opłacalność instalacji późniejszych napraw. Co można powiedzieć o samym silniku? Dosyć małe spalanie, rozrząd na łańcuchu, silnik dosyć bezawaryjny, dosyć dobra dynamika. Trwały silnik, aczkolwiek rozrząd na łańcuchu. Często użytkownicy po przebiegu w okolicach 100-150 tysięcy często ten silnik, niestety rozrząd będziemy musieli wymienić, aczkolwiek nie są to jakieś koszty kolosalne. Co można jeszcze powiedzieć o samym silniku? Jeżeli zainstalujemy instalację LPG, to powinniśmy regulować zawory, dodatkowo te głowice. Co do wad, niestety głowice w tych silnikach nie są zbytnio odporne też na instalację gazową. Także tutaj, tak jak powiedziałem wcześniej, do rozwagi jest montaż samej instalacji, dlatego że silnik nie spala jakichś dużych ilości paliwa na trasie w okolicach 6-7 litrów, w zależności od tego, w jakim aucie będziemy mieli ten silnik zamontowany w mieście. No wiadomo, że ta wartość będzie wzrastała do 8, może trochę więcej litrów, to też w zależności jak będziemy jeździć. Silnik ogólnie polecany, bezawaryjny, aczkolwiek jeżeli ktoś planuje instalację gazową, to powinien dbać o ten silnik, szczególnie o głowicę, regulować zawory, a i tak może nas to nie uchronić niestety przed regeneracją tej głowicy. Także to by było na tyle odnośnie silnika 1.6 16-zaworowego Suzuki VVT. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia do następnego odcinka. Pozdrawiam.